Co roku kajakarstwo uprawia około 5 milionów ludzi. 5 milionów ludzi wsiada co roku do kajaka. Są to dane nie tylko nasze, ale też i różnego rodzaju czasopism, które mówią o turystyce. Wiemy, że rozwój turystyki następuje ogólnie we wszystkich gałęziach, w związku z czym my również przykładamy bardzo dużą rolę do tego, żeby promować turystykę, żeby wspierać turystykę i rozwijać tą turystykę. Działania, które do tej pory były prowadzone przez Polski Związek Kajakowy w obszarze turystyki kajakowej, czyli kalendarz imprez turystycznych, czy też cykl między innymi imprez Grand Prix, czy różnych innych mniejszych wydarzeń, które odbywają się również pod patronatem Polskiego Związku Kajakowego, jest utrzymany i tutaj niczego nie zmieniamy. Staramy się dodawać do tego jak najwięcej jeszcze innych wydarzeń. Nowymi pomysłami, które się pojawiły, jest przede wszystkim promocja turystyki w obszarze digitalowym, łatwość dostępu do informacji turystycznej, tego wszystkiego, co dzieje się w tej chwili w obszarze turystyki, staramy się trzymać, to znaczy trzymać się nowych trendów, które następują, nowych pomysłów, bo trzeba wiedzieć, że już w tej chwili turystyka ogólnie jest dostarczycielem około 5% produktu krajowego brutto, w związku z czym my mamy świadomość, jaka to jest mocna i ważna, jaki to jest mocny i ważny obszar. W związku z czym staramy się rozwijać jeszcze bardziej nasze działania i szukać różnych możliwości, na przykład poprzez organizację dużych imprez, które są niejako dedykowane aktywności takiej kajakowej, aktywności wiosłowanej, ale również łączą się z wieloma innymi atrakcjami dla po prostu zwykłych ludzi, czyli generalnie takimi jak poznawanie walorów turystycznych różnego rodzaju miejsc. Polski Związek współpracuje z regionalnymi organizacjami turystycznymi, z Polską Organizacją Turystyczną, przede wszystkim z Polskim Towarzystwem Turystyczno-Krajoznawczym, z którym też mamy bardzo dużą rolę do spełnienia wspólnie, dlatego że przez lata w obszarze turystyki kajakowej obydwie te organizacje prowadziły jakby tutaj rozwój tej turystyki kajakowej nieco innymi torami. Staramy się w tej chwili te tory jakby sprowadzić na jedno. Prowadzone są rozmowy, aby ujednolicić cały system turystyki kajakowej w Polsce. Rozwijane są szlaki turystyczne. Mamy Bardzo dużo tutaj do ustalenia, mamy bardzo dużo tutaj do zrobienia i myślę, że jeżeli te prace będą postępowały w miarę szybko, to i efekty w postaci tego, że coraz więcej ludzi będzie pływało, coraz więcej ludzi będzie zainteresowanych turystyką kajakową, nastąpią w krótkim czasie. Idąc na fali potrzeb, które w tej chwili pojawiają się wśród odbiorców turystyki, mamy taki pomysł i stworzyliśmy taki obszar, w którym chcemy rozwijać duże imprezy masowe. W poprzednich latach Polski Związek Kajakowy prowadził program Lato z Nurtem, program, który miał aktywizować ludzi do uprawiania turystyki kajakowej, w ogóle aktywności poprzez elementy w social mediach, elementy w obszarze w ogóle takim digitalu. Natomiast mamy w tej chwili jakby takie przejście niejako w tym roku do rzeczywistości i do zorganizowania bardzo dużej imprezy turystycznej w Krościenku nad Dunajcem pod nazwą KajakFest Dunajec. Jest to impreza, która łączy w sobie zarówno elementy pływania, jak również elementy innego rodzaju turystyki, chociażby na przykład turystyki regionalnej, turystyki kulinarnej i staramy się przedstawiać tą aktywność kajakową w miejscach, które z kajakami od wielu lat są związane, a akurat to miejsce jest wyjątkowe ze względu na to, że odbywa się tam najstarszy spływ kajakowy w Polsce, który jeszcze w okresie przedwojennym miał swoje tradycje i do którego niejako my chcemy też nawiązać i w ten sposób pokazać rozpoczęcie niejako tego cyklu imprez, które planujemy. Prowadzimy akcję tą Lato z Nurtem i właśnie tą imprezą będziemy rozpoczynali tegoroczny cykl Lata z Nurtem. Myślę, że poprzez te wydarzenia, które będą miały tam miejsce, między innymi koncerty gwiazd, między innymi strefy aktywności kajakowej, czy też miejsca, w których region będzie pokazywał to, co w nim jest najlepszego, tym wszystkim, którzy będą na miejscu. Impreza rozpoczyna się 19 czerwca, będzie trwała przez cały długi weekend, więc serdecznie wszystkich zapraszam.